Dobra. Crewmate'a mamy imitator. Dobra, witam was z roli imitator. Przed chwilą była dyskusja, bo mamy ludzi z czatu, z live'a od Wenka i mi trochę nie wierzą, <laughs> że ja jestem właśnie tym, którym występuję na live'ach. Typu Pietryf Janaczek, właśnie Kurczak też. On teraz chodzi za mną. Ale zobaczymy. Czekaj, gdzie jest ten? Tu jest, dobra, tu jest. Janeczek, dobra. Teraz tak, do specimena, Janeczek. O, Janeczka nie złapało, dobra. Tylko mnie nie zabijaj, chlebek. Dobra, lecimy. Startowanko. Pyk, pyk. Chłop, Pietryf mi właśnie nie wierzy, że jestem prawdziwy. To jak będzie dobry materiał, to właśnie mu to udowodnię. Dobra, lecimy. Kółeczkę i boiler room, potem download w Weaponsach? Dobrze pamiętam? Tak jest, Weapon, download data. Dobra. O, tasków jakoś o dziwo. O, dostałem tarczę. To ty mi dałeś tarczę? Dziękuję. Zauważyłem, dobra. Jestem teraz niezniszczalny. I'm Terminator. Normalnie Terminator. Dobra, lecimy z downloadem. Do kompsów akurat będzie bliziutko. Nie mamy kompsów kamuflowanych. No, dobra. Kamuflażem kompsów. Więc jak się nic nie napiło przed nagrywką. Nie mówię to o napojach alkoholowych, o nie, nie. Za wcześnie jeszcze. Tylko po prostu woda w piciu zwykłe. No, prawie zrobiłem ten task, dobra. Pietrif. Głosiłeś. Logic stał przy ciele. Gdzie Logic? Jeden import do powodzenia. Może Jester. Keep. Jeden impo. Przy 15. Trochę lipa. Trochę F dla impo.
Dobra. Tęczowy, clear 100%. 110%, dobra, może być 110. Więc git. Dobra, ja bym dał skipa. O, chwila. Why voting dzikie ustawienia. Ustawienia. No. Trochę też chcę, żeby odcinek był trochę śmieszkowaty. Też testuję mikrofon, które było, no szumiało w tle w poprzednich odcinkach. Kurczak, ty jesteś tym. Kurczak? Dobra, dajcie skipa. No, jeszcze się chłop wywalił. No super. Panicja. Kolejny się wywalił. Co jest? Dobra, kurczak, left the game. No trochę F dla tych, dla impostora i ról zabijających, jak jest jeden impostor. I 15 osób. No jeszcze neutral może zabić impostora. To trochę jest F. Może. Zobaczymy. Zobaczymy. 46 dokładnie. No 46, tak. Dobra, poczekamy te 20 sekund.
Kuźwa, nie chce mi się wejść na głosowy, no gram Amongi, no. Po grze ci mogę wejść. Albo, nie wiem, zaznaczyć się potem, albo wysłać ci potem na priv odcinek. Zobaczymy. Zobaczymy naprawdę. Dobra, robimy ten ostatni task z Boiler Roomem. No ale wcześniej zagłosowałem, może jakiś crewmate się wywalił. Bym wziął jego rolę. Dobra, jestem niezniszczalny tak czy inaczej, więc... Jakiś player clone. Oboje się wywaliło. Oboje się wywalili na komsa. Koms. Ja jestem clear. Clear. Dobra, mogę pobrać rolę, czy nie mogę? A, Wojtek Baggins. 100%. To nie ja. Nie ja zrobiłem taski. Lover skill poszedł. Lover skill. Czy arsonista poszło. Medyk może mieć mignięcie. Mignięcie. Bo mam tarczę. Bo mam tarczę. Przypadek, no. Wywalił się o mnie. Lub Arso. Dosłownie. Tak wyglądało, że jakbym ja zabijał, ale jak ja mogę imitatorem zabijać? Skip. Dajcie skip.
Zrobiłem taski, no. Tak, to tak trochę wyglądało, jakbym zabijał, ale to nie ja, no. Naprawdę. Czemu ja nie mogę wziąć... Mogę wziąć tych ról. Trochę dziwne. Dziwne to. Naprawdę. No i super. Wywalają mnie? Nie. Skip. Skip. Na szczęście skip. Ale było groźnie. Było groźnie. Dobra. Mamy arsonistę. To muszę uważać na to. Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź. Będziemy się trzymać razem. Dajcie taski, dawajcie taski. Go taski. Ja może idę na kamery. Czemu by nie? Dzień dobry. Byłem na kamerach, jestem na kamerach. Może spróbuję zrobić trik. On zabił, on zabił, Janeczek zabił, Janeczek zabił. Janeczek zabił, bo było jakieś topnięcie. Boiler roomia, tak. Dobra. Janeczek zabił. Janeczek zabił. Zabił. Boiler room. 100%. Było topnięcie. Było takie małe topnięcie, widziałem. To musiał być Janeczek. Ej, what? Naciskam na malutkiego, a jest chlebek. What the fuck? No to ciekawe. Na kamerach widziałem. Na kamerach. Widziałem. Zaufajcie. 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 Jak nie ja i on, to ja. Jezu, ale public lobby mi wleciało. Ale to jest dziwne, bo naciskam malutkiego, a jest chlebek. Ciekawe. Bardzo zastanawiające. Dajcie Janeczka, dajcie. Dajcie Janeczka. On zabił. 100%. Widziałem. Jest, widać. Widać trochę. Boiler rooma.
Boiler Rooma. Mhm. Neutral. Neutral. Maybe. Dobra, mamy na Janeczka. Janeczek, lecisz, no oczywiście. Było takie tepnięcie, myślę, że ja to na odcinku chwycę, ale myślę, że to on zabił, no bo był przed chwilą w Boiler Roomie. Myślę, że to on. Tak jest, Pestilence, dosłownie. I mamy GG, tak jest. Pestilence padł i mamy to na odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie.